Jednym z charakterystycznych elementów przyrody nieożywionej w Paśmie Masłowskim jest Diabelski Kamień, zwany przez niektórych Wielkim. Diabelski Kamień, olbrzymi głaz o wymiarach mniej więcej 10 metrów, 10 na 8 na 5, wystający częściowo z tej skalnej grani, a jest to nic innego jak piaskowiec kambryjski. Te skały liczą około 500 milionów lat. Kamień owiany jest licznymi legendami. Jedna z nich związana jest ze Świętym Krzyżem i próbą zniszczenia klasztoru, zabudowań klasztornych na tej łysej, świętej pogańskiej górze przez diabły, które miały wylecieć z piekła, czyli z podziemi, otworem jaskini piekło i nieść potężny głaz skalny. Lecąc nad Święty Krzyż, nad klasztor, niestety usłyszały pianie koguta. To pianie koguta oznaczało świt, diabelska moc prysła, kamień się wysunął ze szponów diabłów, uderzył w ziemię, wbił się i tak powstał diabelski kamień. Inne wersje legendy to już Państwo musicie sobie doczytać. Podziwianie diabelskiego kamienia można połączyć z wycieczką właśnie na Klonówkę albo nawet z dłuższym odcinkiem szlaku w stronę przełomu Lubrzanki do Ciekot, a może nawet do Świętej Katarzyny. Pomiędzy Klonówką a diabelskim kamieniem ciągnie się długa, około kilometrowa grań skalna. Niestety już coraz słabiej widoczna. Obok diabelskiego kamienia znajduje się niewielka wiata, w której można odpocząć przed udaniem się w dalszą trasę. Na powierzchniach skalnych szczelin widoczne są rysy tektoniczne.
Widoczne są naloty tlenków żelaza o barwie rdzawej, a w niektórych miejscach o barwie rdzawo-wiśniowej. Diabelski Kamień to pomnik przyrody nieożywionej. Nie zostawiajmy po sobie śladów działalności. Wizytę przy Diabelskim Kamieniu połączyć można ze zdobyciem klonówki, najwyższego szczytu pasma. Ale relacje ze zdobycia klonówki obejrzycie Państwo w moim innym filmie z cyklu Korona Gór Świętokrzyskich.